Mam na imię Erik, a to wydarzyło się, gdy miałem osiem lat. Były wakacje, więc tata zabrał mnie na kemping. W okolicy było dużo osób, w tym moich rówieśników. Tata powiedział, żebym poznał nowych kolegów, a on w tym czasie wypakuje samochód. Poznałem dwóch chłopaków, niewiele starszych ode mnie. Jeden z nich miał na imię Kevin, a drugi Graham. Tego dnia Graham musiał wcześniej wrócić do obozu, więc poszedłem tylko z Kevinem pobawić się w okolicy. Długo rozmawialiśmy o naszych zainteresowaniach. Po około godzinie mama Kevina też kazała mu wracać. Nie mając co robić, zacząłem iść w kierunku naszego obozu. Nagle z lasu wyszedł jakiś chłopak. Przywitał się i przedstawił jako Daniel. Wydawał się sympatyczny i towarzyski. Po chwili rozmowy zaproponował mi zabawę w chowanego. Bawiliśmy się przez około godzinę. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, powiedziałem mu, że muszę wracać do obozu, bo czeka na mnie tata, który ucieszył się, jak mnie zobaczył i zapytał, gdzie moi nowi koledzy rozbili obozy. Powiedziałem o Kevinie i Grahamie, jednak nie miałem pojęcia, gdzie obóz ma Daniel. Pomyślałem, że spytam go o to jutro. Następnego dnia szukałem kogoś do zabawy, jednak Graham i Kevin byli zajęci. Już miałem wracać do swojego namiotu, kiedy nagle znikąd pojawił się Daniel. Tym razem ja zaproponowałem mu zabawę w chowanego. Daniel się zgodził, ale tym razem zaproponował, żeby pobawić się u niego w domu. Zapytałem, jak daleko jest jego dom, na co odpowiedział, że niedaleko, zaraz za lasem. Szliśmy tak długo, jakby droga nie miała końca. Martwiła mnie jedna rzecz. Im dalej szliśmy, tym Daniel był smutniejszy i mniej rozmowny. W końcu dotarliśmy na miejsce. Moim oczom ukazał się duży, stary dom, pod którym stał zaparkowany biały van. To na pewno jest twój dom? Zapytałem. Tak, chodźmy się pobawić w chowanego, odpowiedział Daniel. Miałem złe przeczucie, które rosło wraz z każdym krokiem, zbliżającym mnie do tego domu. Zauważyłem jakichś ludzi stojących w oknie, więc zapytałem, czy to jego tata wygląda na nas z okna. Przytaknął i powiedział, żebym się tym nie przejmował. Czułem, że coś jest nie tak. Daniel stał już przed drzwiami i nalegał. No dawaj, pobawimy się. Ale powiedziałem mu, że muszę już iść, po czym odwróciłem się i pobiegłem w stronę swojego obozu. Po powrocie przez parę godzin oglądałem telewizję, aż w końcu zdecydowałem się wyjść z namiotu. Zapukałem do namiotu Grahama, jednak on wciąż był czymś zajęty. Kiedy poszedłem do Kevina, jego tata powiedział, że bawi się on w okolicy z chłopakiem o imieniu Daniel.
Wróciłem do namiotu i kolejne godziny spędziłem na telefonie. Późnym wieczorem przyszli do mnie rodzice Kevina. Zmartwieni pytali, czy go gdzieś widziałem, bo wciąż nie wrócił. Powiedziałem, że może bawią się w domu Daniela, a następnie zaprowadziłem ich do niego. Towarzyszył nam mój tata i paru innych obozowiczów. Kiedy dotarliśmy na miejsce, wana już nie było, nikt nie otwierał drzwi, a gdy dostaliśmy się do środka, cały dom był pusty i opuszczony. Przeszukaliśmy całą okolicę, jednak nigdzie nie mogliśmy znaleźć Kevina. Minęło już osiem lat, a on wciąż się nie odnalazł. Wydaje mi się, że Daniel celowo zwabiał dzieci, które następnie były porywane. Jest mi smutno, ale jednocześnie cieszę się, że tamtego dnia mój instynkt kazał mi stamtąd uciekać.